Lubicie kaczynę? Ja tak. Ja swoje kaczki uwędziłem, a potem upiekłem, otrzymując finalnie niemal czekoladową skórkę. Ale zacząłem od grzanek. Zarumieniłem je na patelni, a tuszkę kaczki natarłem solą i pieprzem oraz wypełniłem grzankami. Otwory w korpusie spiąłem wykałaczkami. Potem kaczki wędziłem gorącym dymem. Można skończyć na tym etapie, ale ja wędziłem dłużej, żeby mieć ciemniejszą skórkę. Na tym etapie kaczkę zawinąłem w papier do pieczenia i w metalową folię. Wróciła do wędzarni na trzy cztery godziny w stu pięćdziesięciu stopniach. Ten etap można wykonać także w piekarniku. Finalnie kaczka wyszła bardzo miękka, bardzo aromatyczna i ze skórką o czekoladowym kolorze. Szczegóły znajdziesz w całym filmie na moim kanale. Subskrybuj, by nie przegapić.